Cześć, to szymoproxd, a dzisiaj jest trzecia część tej gry, więc no, może go pokonać, zasubskrybujcie i dajcie łapkę. Jeśli pod pierwszą częścią będą trzy te łapki, to ja zrobię ten. O kurde, dobra, czyli musimy widocznie na tym stać, żeby on rzucał bombami i je zniszczył? Dobra, kurde, o kurde, o kurde. Dobra, chciałem powiedzieć, żebyście dali pod pierwszą częścią trzy łapki w górę i nagram taką jedną grę, która jest w Robloxie. I mam nadzieję, że wbijecie tak szczerze. Tajny vent? To za zbieg okoliczności. A co to jest takie długie? O kurde! Dobra, daj mi już wyjść stąd. Czemu on jest taki duży? Niesprawiedliwe. Powinieneś nie żyć teraz. Ja nigdy. Wiesz co? Zabiję cię moimi własnymi rękami. To spróbuj tylko. Dobra, nie próbuj, nie próbuj! Ej, zostaw mnie! Ej, nie! Nie! Zostaw! Aha, miałem skoczyć wtedy. Dobra, uciekamy. Znowu. Pokaż mi się. O kurde, ale to jest gigant! Ej, zostaw mnie! Tędy, tędy, dobra, tędy. Skacz! Nie! Ale mało brakowało i bym to zrobił. Dobra, teraz mi się uda. RIP W, RIP W w komentarzach. Jeśli ktoś nie kuma, to niech obejrzy drugą część. Dobra, idziemy. O kurde. Zostaw mnie. Pokaż się w ogóle. Biegnie, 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 zostaw mnie. Skocz. Zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, uciekam. To jest ten początek.
O kurde, to jest wybuchowe coś. A to będzie epickie, jak to wszystko wybuchnie. Wow! Jestem pewny, że szymoproxd jest ten. Że żyje, no. Dobra, musimy mu udowodnić, że żyje oczywiście. To w lewo, prawo, prawo. Ale długa droga jeszcze! A. Dobra, o kurde. Z moim W może być problem. Dlatego gram strzałkami. Dobra. Idziemy tu i w lewo w park. szymoproxd, zrobiłeś to! No właśnie, zrobiłem to! Jestem gigaczat. Dzięki Boże, że żyjesz, coś takiego. Dzięki jeszcze raz za uratowanie nas. No i super. Nie ma problemu. Jestem chyba... Mam nadzieję, że to jest koniec. Kto chce ciepłe hot dogi? A inaczej, albo kto chce hot dogi chyba. Hej, szymoproxd, Steve. Wygląda jak ten Dustin ze Stranger Things. Co tam Steve? Jak ja go znam? Chcesz obejrzeć ze mną film? O kurde. Słyszałem, że nowy film o dinozaurach wychodzi. A to teraz? Czy już koniec? Dobra. Dzięki za oglądanie. I może jakieś z tych obby jeszcze zagramy. Nie wiem. To już tam graliśmy, te nie. Te trzy inne chyba nie. Więc dobra, dzięki za oglądanie, dajcie łapkę w górę. Subika, mega fajnie będzie. No i co, narka.